Magical mówi, że to on jest odpowiedzialny za to, że Nikola straciła dostęp do social mediów.
No ogólnie, jak do mnie Nikola przyjechała, założyłem jej numer telefonu na siebie. No i ja ten numer zdezaktywowałem. I po prostu straciła dostęp do mediów swoich. Płakałem na początku, płakałem, ale jak poznałem, jaka to jest osoba, to nie płakałem. Nie jestem mściwy. Gdybym był mściwy, usunąłbym te konta. Usunąłbym jej social media i koniec by było. Nawet bym nie musiał mówić, że mam dostęp. Ty, mówię, o, mam na siebie jej numer. No i poszedłem do Orange, sprawdziłem. No i mówię, dobra, spróbuję zobaczyć, odzyskać hasło do Instagrama, do TikToka. Dziewczyna, która niby jest taka mądra i która była pod skrzydełkiem i jest nadal największych influencerów Fame MMA. Po miesiącu nawet nie zmienili mojego numeru na jej kontach. I po prostu ten numer sobie odzyskałem. Bałem się, że mogą jakoś mnie zniszczyć, wykorzystać, wziąć tam mnie kredyty, samochody, jakoś ten numer, nie wiem. Jak mówiłem, do więzienia już nie chcę wracać, nie po to tam siedziałem, nie po to tyle lat nagrywam, nie po to wróciłem, żeby zmieniać swoje życie na lepsze. Postanowiłem milczeć i dlatego ostrzegałem. Mówiłem, Nikola chciała wojnę, sama poleciała grubo. Zmontowała jakiś filmik, gdzie była sytuacja z Jackiem i moją mamą. Poleciała grubo. Tak było. Ostrzegałem, nie chcę wojny. I co jest najgorsze, co jest najbardziej krzywdzące dla mnie, dla moich widzów i nawet dla widzów, powiedzmy, Nikoli, Ferrariego i tak dalej. Oszukali was, że zrobiła sobie przerwę w internecie, w social mediach, na Instagramie, na TikToku, ponieważ chciała się targnąć na życie. Ten zaczął mnie wyzywać na nocnych live'ach, że jestem najgorszy, że ona przeze mnie chce, wiecie, co zrobić. I to jest nieprawda. Po prostu stracili dostęp do jej social mediów.